Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na kanale MaćkoGospodarz. Znajdujemy się już na polu, odczepiam przyczepę i za moment będzie pan, który będzie wykonywał usługę siewu kukurydzy. Oczywiście będzie pan Henio, ten, który już od kilku lat, odkąd mam kukurydzę, to nam wykonuje tą usługę. Jesteśmy zadowoleni z jego usług i dlatego pan Henio będzie dalej ją wykonywał. Lada moment ma być, ja już zdążę zdjąć jeden big bag P K. Oczywiście P K siedemnaście trzydzieści dwa plus magnes, czy wapń, siarka, tak. Myślę, będzie dobrze, więc można działać, słuchajcie. A tutaj tak wam szybko pokażę, tak się prezentuje żyto, które będzie skoszone na baloty. Jak się tylko wykłosi, to pójdzie pod nóż. Na razie wygląda fajnie. No co prawda, jak widać, już tutaj grzyb trochę idzie, ale już nie będę tutaj y, za dużo robił sobie kosztów, bo no to lada chwila będzie skoszone. Środek w sumie nie zacznie działać tak na dobrą sprawę. No i akcja się zaczęła. Słuchajcie, zaczęliśmy od siewu tego małego kawałka za lasem. Pan Henio już sieje. Na pierwszy ogień idzie kukurydza Contento oczywiście. Później będzie jeszcze Morock. W zeszłym roku te odmiany się u nas bardzo dobrze sprawdziły, więc będą siane dalej. Tutaj już ekipa z wałem jest. Tara będzie wałowana kukurydza i będzie zasiane jeszcze dzisiaj, wiadomo. W tym roku cztery i pół hektara kukurydzy. Myślę, wystarczy. Co prawda kukurydza jest teraz na innym polu, dlatego postanowiłem hektar zasiać jej więcej. I tak wygląda siew.
Sześciorzędowy Heverland i ogień. Już dwa hektary ponad są zasiane, więc jest wszystko w porządeczku. Rozstaw oczywiście siedemdziesiąt pięć. Dobra. Fajnie ryczy. <coughs> Tak tu robota wygląda, słuchajcie. Będziemy nasiona sypać. Teraz będzie odmiana Morock zasiana. Co prawda trochę wyszła nie z tej strony co chciałem, ale to tam w niczym oczywiście nie przeszkadza. I będziemy sypać ziarno. No i powiem wam, siewy powoli dobiegają końca. Robota idzie jak złoto, a nawet i szybciej. <laughs> Że jest wszystko w porządeczku. W tym roku jest cztery i pół hektara, tak jak mówiłem. Mam nadzieję, że krówki, nasze byki będą miały co jeść. Kukurydza będzie rosła. Dwie sprawdzone odmiany, Contento oraz Morock. Zobaczymy, jest zmiana pola. Trochę się obawiam. No ale wtedy też pierwszy raz tam siałem kukurydzę i też żeśmy się obawiali. A nie była wcale taka najgorsza. Więc yy, myślę, że będzie dobrze, słuchajcie, będzie dobrze. <coughs> Pole tutaj długie, fajnie to szybko idzie, więc yy, jest, no jest dobrze. Tutaj z boku, jak słyszycie, szóstka chodzi u sąsiada. Sieje grykę. Za chwilę tam podejdziemy do niego na chwilę. Nagramy i później jeszcze oczywiście nagramy wujka, jak wołuje pole. Dzisiaj mamy wtorek. Kukurydza miała być siana wstępnie w poniedziałek. No ale wiecie jak to jest. Są zbiegi okoliczności. Są rzeczy ważne i ważniejsze. A jeden dzień później krzywda się nikomu nie stanie.
Na razie przez drogę, potem podejdę do Marcina na chwilę. A Marcina znamy. Tutaj z górki też fajnie widać. Ten zestaw jest wam bardzo dobrze znany i rozpoznawany. Robota idzie. Dzień dobry panu.
Dobry.
Obiadek przyjechał. Żeby nie było, że my cię głodzimy. <laughs>
To z nic z głodu nie pęk.
No dobra, obiadek dostarczony dla wujka. Za chwilę wujek będzie jedzie sobie pod lasek, las do cienia. No już niestety, ale po tym wałowaniu kukurydzy na jesień wszystkie łożyska we wałach trzeba powymieniać. I tak co dwa, co trzy lata te łożyska trzeba wymienić. I tak to się tu miewa. Tak robota idzie. Dobra, moi drodzy, to jest wszystko z siewu kukurydzy. Zobaczymy, czy właśnie tu na tej ziemi e, ta kukurydza to był dobry pomysł. I się wszystko okaże. Tutaj jest pszenica po ziemniakach.
Jest taka trochę niemrawa, ale no tutaj jest taki piaseczek i widzicie, już ona liście ma zwinięte. Dzisiaj dostanie wieczor, siar, wieczorem siarczan magnezu. No niestety choroby idą, nie wiem, co to jest, rdza, mączniak czy co tam jeszcze. O, słuchajcie, no z jednej strony mogę się przyznać, że moja wina, bo zabieg fungicydowy za późno zrobiony. Druga strona medalu, jest zimno, pogoda jest, można powiedzieć, nie do końca sprzyjająca dla roślin. I po prostu takie oto efekty są. Ja zrobiłem co mogłem. <clears throat> Też tam się pytaliście, dlaczego ja w nocy pryskam. Przede wszystkim, słuchajcie, pamiętajcie jedną rzecz. Pamiętajcie o pszczołach. A pszczoły są bardzo ważne.
Trzystu miesięcznie. Mówimy tutaj o
No to mamy kolejny dzień roboczy, słuchajcie. Znowu idziemy przez oborę, przez zwierzęta. No ale dzisiaj trzeba zrobić kilka innych rzeczy. A mianowicie wczoraj były do późnej nocy opryski. I teraz żółtą sześćdziesiątkę będziemy zaczepiać do kosiarki rotacyjnej, słuchajcie. I pojedziemy kosić żyto na kiszonkę. Już pojedyncze kłosy są. No, trzeba mu oleju dolać. Niestety, tak bywa. Bywa różnie, wzdłużnie i podłużnie. I będziemy kosić żyto na kiszonkę, słuchajcie. Już się, tak jak mówię, już pojedyncze kłosy wystają. Czy się nie, nie tak pojedyncze, dosyć już ich więcej jest. Yy, koszę go teraz, ponieważ po niedzieli zapowiadają deszcze. A żeby do soboty tam dwa dni to zwiędnie, będzie ładnie do belowania, więc jak to się mówi, komu w drogę, temu czas. No dobrze, jestem na polu, robię już trzeci przejazd, jak widać. <clears throat> No i teraz pokazuję wam, jak wyglądają nasze kaszubskie pola, słuchajcie. Jak widzicie, miejscami zboże jest ładne, a miejscami, jak widać, zające tu się mogą gonić. I tak jak mówiłem, że już częściowo się wykłasza.
I można śmiało kosić. Tutaj jest piasek, oczywiście jest wypalone standardowo, bo jak żeby inaczej, ale tutaj już o, od tego momentu jest żyto hybrydowe Serafino. No i zobaczcie, tutaj ono no też nie wygląda yy, mocne, tak? Ale troszkę jednak wygląda lepiej na tym piasku. Yy, tutaj, jak wiecie, było pod żyto hybrydowe dany obornik. No i sobie tutaj żytko rośnie. Było ono, nie wiem, no fachowo to się nazywa regulacja, a potocznie nazywane skracaniem. Było skrócone, wyregulowane. No tak ono się tu prezentuje. Nie wiem, na ile ton tu przyjdzie, ale za chwilę wydłubię stąd kłosa. No i zobaczymy, jak ono się prezentuje. No i udało mi się go wydłubać. Wygląda pokaźnie dosyć. Ale słuchajcie, jak to się weźmie średnio z całego pola, to zobaczymy, ile idzie. I czy będzie zysk, czy będzie strata. No po tych cenach nawozów tego wszystkiego, no to będzie mi ciężko powiedzieć, żeby był zysk. Ale zobaczymy. <coughs> No i tak jak widzicie, mam pola, jest wypalone tutaj. Coś tam jakieś żytko sobie rośnie. Gdzie jest ciut lepsza ziemia, to zobaczcie, od razu wi- tu widać. Od razu jest zboże gęściejsze, wszystko yy, równiejsze. Ma i zdrowsze nawet jest, można powiedzieć, tak? No i tak to, słuchajcie, no wygląda. Nie mogę do końca też całkiem narzekać, no bo to nie tędy droga. Zobaczymy, jakie będą plony, ale trzeba myśleć oczywiście pozytywnie. Jest piaseczek, trudno. Ciągnik wchodzi. Na razie jest wszystko w porządku, więc trzeba działać. W kabinie wam nie będę nagrywał, bo tu jest za głośno, ale biorę się do roboty. No dobrze, jesteśmy już grubo ponad hektar dalej. I z półtora jest skoszone na pewno. Jakoś ta robota idzie, kurzy się, sucho, zobaczcie. Tu między korzeniami pojadę.
Wilgoć jest dopiero już na czterech pięciu centymetrach, ale ta wilgoć to jest o taka marna wilgoć. No powiem wam, robi się ciekawie. Jest już dwa tygodnie bez deszczu. I to wszystko widać, jak się rośliny normalnie na polu upalają, tak? No niestety taki nasz urok rolnictwa, ale o plony trzeba zadbać i dać z siebie najwięcej, jak to możliwe. I robota skończona. Jak na możliwości tej kosiarki, tego zestawu, to dosyć szybko to poszło. Pole w miarę długie, nie jest krótkie, nie ma dużo zawracania, więc robota idzie sprawnie. No i teraz już rozrzucamy.
Nie wiem, co z tej łyżki było widać, ale mam nadzieję, że coś było. Jak widać, robota idzie, jest materiał rozrzucony. Jest w porządku, już więdnieje ładnie, jest słońce, więc yy, dzisiaj mamy czwartek, jutro będzie to leżeć. W sobotę, mam nadzieję, będzie idealny do yy, zbelowania. I zobaczcie, kłos dziś ma około dwunastu do trzynastu centymetrów. Powiem wam, aż, aż z żalem. Co tu jest? Jakiś robaczek. Aż z żalem dosłownie, że trzeba to skosić na kiszonkę. Podejrzewam przy tym kłosie, przy tej obsadzie, tak około czterech ton na hektar, myślę, by tutaj plon był. Ale no widzicie, Jestem zmuszony żyto zlikwidować, a jak mam to zlikwidować, no to chyba lepiej, żeby już sobie krowy to zjadły, tak? Byki znaczy się. Bydło ogólnie, tak może powiem. Lepiej, żeby to bydło zjadło, niż po prostu zaorać to, zmarnować. Raz, że był tu wysypany nawóz, zabieg na chwasty był zrobiony, więc warto jednak to dać lepiej zwierzętom niż zaorać, tak? I myślę, to będzie już na tyle z tego odcinka. A już zgrabianie i prasowanie będzie w następnym odcinku, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.